Cześć, pokażę Wam teraz, jak wygląda AirZone, czyli miejsce, w którym trenuję i pracuję. To jest wejście. Mamy kilka różnych sal, nazwane najpopularniejszymi kurort-, kur-, kurortami, do których wyjeżdżają biegacze trenować. Jak widzicie, e, są napompowane głównie dwie sale, bo ta Iten to jest, e, treningowa, a Albuquerque to jest tam, gdzie ja siedzę i spędzam czas. Tutaj jest Saint Moritz, e, miejsce, biuro i wytworzą tam się podcasty różne portalu bieganie kropka p l. Tutaj są inne sale, na które można pompować i w których są różne sprzęty. E, tutaj na przykład w Mexico można zobaczyć, jest, e, doktor Łokieć, czyli miejsce dla fizjoterapeuty. I można przyjść, mieć zabieg na wysokości. Następna to jest właśnie ta moja sala. W tym momencie, jak widzieliście, była napompowana na dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt metrów. Biureczko. Tutaj pracuję. Jedzenie od Pomelo oczywiście. Mam jeden sprzęt, jakbym chciał sobie poćwiczyć. Zrobiłem sobie takie miejsce na krótką drzemkę. No i teraz Wam pokażę, gdzie można robić treningi. Odbywają się tutaj treningi grupowe i treningi też personalne. Zresztą ja też tutaj robię swoje rzeczy różne siłowe. Cały sprzęt, który jest potrzebny. Ciężarki, sztangi. Hop. To są mega wypasione rowerki. Jeszcze nie do końca ogarniam wszystko, do czego służy, ale bardzo fajnie się na nich jeździ. Bieżnia. No i, i cały sprzęt, więc tutaj można sobie poćwiczyć. Jeszcze w tym tygodniu nie wykonywałem tutaj treningów, tylko i wyłącznie siedzę na tej swojej salce i tam pracuję. Staram się spędzać około ośmiu godzin dziennie, bo to jest taka minimalna ekspozycja, po której będą widoczne efekty. Powinienem być tam pięć razy w tygodniu. A w następnym tygodniu zacznę już pro-, y, ćwiczyć tutaj, e, około dwóch, trzech razy w, w tygodniu. I po trzech, czterech, e, takich, e, tygodniach dam Wam znać, bo zrobię po raz kolejny badania, e, i zobaczymy, co się poprawiło, czy to, co zakładaliśmy z doktorem Czubą, e, czy nie i jakie są tego efekty. Ja też napisałem, jak ogólnie ten trening wpływa, jakie są założenia i zobaczymy, co ja osiągnę, e, co to nasze badanie da. O. Właśnie słyszycie, teraz się troszeczkę pompuję. Zapraszam Was również oczywiście tutaj serdecznie na treningi. Wszystkie informacje o pakietach, o treningach, o godzinach wejścia znajdziecie na stronie airzone kropka p l. Na samym dole będą linki, więc, e, do zobaczenia i udanych treningów.